Sezon narciarski trwa. Na Stogu Izerskim w Świeradowie Zdroju pomiędzy narciarzami, snowboardzistami można zauważyć policjantów na nartach. W patrolach narciarskich są policjanci posiadający doświadczenie narciarskie, a do ich zadań należy przede wszystkim czuwanie nad bezpieczeństwem turystów oraz porządkiem publicznym. Mają zwracać uwagę m.in. na sprzęt, który bardzo często narciarze pozostawiają bez opieki. Legitymują osoby zachowujące się podejrzanie, pilnują, aby narciarze nie zjeżdżali z wyznaczonych tras, a także by nie zjeżdżali pod wpływem alkoholu. W przypadku turystów, którzy popełniają wykroczenia, policjanci w zależności od sytuacji będą stosować pouczenia lub nakładać mandaty karne. Policjanci na stoku szczególną opieką starają się otaczać najmłodszych. Przypominają, że na zorganizowanych terenach narciarskich opiekunowie są zobowiązani do wyposażenia dzieci, które nie skończyły 16 roku życia, w kaski. Policyjne patrole zobaczymy m.in. na terenie powiatu jeleniogórskiego, na stokach Łysej Góry w Dziwiszowie oraz na Kopie w Karpaczu. Na Łysej Górze nad bezpieczeństwem narciarzy czuwają policjanci z Komendy Miejskiej Policji w Jeleniej Górze.